Słuchasz podcastu dla lekarzy. Bez fartucha. Zrelaksuj się, odłóż stetoskop i posłuchaj.
Dzień dobry, Anna Robak-Reczek, witam w podcaście dla lekarzy Bez Fartucha. Dzisiaj moim gościem jest doktor Paweł Żuk. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam Państwa, dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o opiece koordynowanej. Pan doktor jest najlepszą osobą do tej rozmowy, ponieważ współtworzył ten projekt. Panie doktorze, no to pierwsze pytanie musi być takie. Jaka idea się za tym kryje?
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Chciałbym powiedzieć, że może to jest zbyt duże słowo jako współtwórca. Jest to na pewno projekt, który, za którym stoi środowisko osób, które są zainteresowane jak gdyby opieką koordynowaną, pracą, pracą tak zwaną opieką zintegrowaną i, i to jest właśnie to środowisko. Ja jestem reprezentantem tego środowiska, więc na pewno nie jestem osobą <laughs> jedyną, która ten proces tworzyła w tym momencie, a tak naprawdę tworzył to bardzo duży zespół. Jeśli chodzi o najprostszą rzecz, jaką definicję możemy przedstawić opieki koordynowanej, to tak naprawdę jest to usługa, która ma prowadzić pacjenta poprzez różne sytuacje zdrowotne. My w swoim projekcie, który w tej chwili jest wdrażany w podstawowej opiece zdrowotnej, skupiliśmy się tak naprawdę na dwóch aspektach. Po pierwsze na profilaktyce i badaniach, które zapobiegają występowaniu chorób, to jest ta jedna noga, i w drugiej części na opiece nad pacjentami przewlekle chorymi z tymi głównymi, głównymi schorzeniami cywilizacyjnymi, których mamy najwięcej w podstawowej opiece zdrowotnej. Tak naprawdę opieka koordynowana jest dużo szerszym, szerszym obszarem, ale generalnie na tych dwóch obszarach w tej chwili koncentrujemy się, czyli profilaktyka i pacjenci z chorobami przewlekłymi.
Choroby przewlekłe, które?
Tak naprawdę mamy listę tych głównych chorób przewlekłych. To są w ramach kardiologii, to jest przewlekła choroba wieńcowa, nadciśnienie tętnicze, migotanie przedsionków oraz niewydolność serca. W ramach pulmonologicznej ścieżki mamy przewlekłą obturacyjną chorobę płuc oraz astmę oskrzelową. W ramach endokrynologii mamy niedoczynność tarczycy, wole guzowate i nadczynność tarczycy od niedawna. W ramach diabetologii mamy cukrzycę typu drugiego oraz obecnie w tej chwili na etapie rozporządzenia wchodzi od początku przyszłego roku tak zwana ścieżka dla pacjentów z przewlekłą niewydolnością nerek. To będzie piąta ścieżka w ramach koordynacji.
Czyli pacjent jest objęty ochroną całościowo, ale czy to nie oznacza, czy to oznacza więcej pracy dla lekarza?
Pacjent ma na pewno możliwość po pierwsze dostania szybkiej diagnostyki w ramach tych chorób. To jest główna zmiana, która się dokonała. Lekarz rodzinny w ramach opieki koordynowanej może zlecić szeroki wachlarz badań, które pozwalają ocenić stan tego pacjenta, Na początku w części przypadków zdiagnozować, a w większości przypadków prowadzić w sposób adekwatny te choroby przewlekłe. Także to jest, to jest pierwsza zmiana. Do, ta diagnostyka do tej pory była zarezerwowana na wyższych poziomów opieki, czyli głównie do ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, do szpitalnej opieki. I tutaj jak gdyby to jest ta rewolucja, że ta diagnostyka zeszła do podstawowej opieki zdrowotnej. Lekarze rodzinni mogą specjalnego, ze specjalnego budżetu, tak zwanego budżetu powierzonego, zlecać te podstawowe e, rzeczy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że każdy pacjent z chorobą przewlekłą, tą, którą wymieniłem wcześniej, ma możliwość odbycia takiej jednorazowej, dużej, podsumowującej wizyty. To jest tak zwana wizyta kompleksowa. Ta wizyta kompleksowa jest takim jak gdyby kamieniem węgielnym całej opieki. To jest ten najważniejszy element, że raz w roku pacjent stawia się przed swoim lekarzem rodzinnym, analizują razem jego stan zdrowia, ustalają plan diagnostyczny, ustalają plan terapeutyczny i wszystko to zostaje zapisane w indywidualnym planie opieki medycznej. Tak zwany I P O M albo indywidualny plan opieki medycznej, rozwinięcie tego skrótu, to, to jest właśnie ten element najważniejszy, który powstaje w wyniku tej opieki, znaczy porady kompleksowej, porady kompleksowej. I to jest ten moment, w którym ten pacjent wie, co ma robić przez kolejne, kolejne dwanaście miesięcy. Kolejny bardzo ważny element w opiece koordynowanej to jest to, że pacjent dostaje możliwość edukacji. Możliwość edukacji zarówno jeśli chodzi o, nazwijmy to, zarządzanie własną chorobą, którą tą edukację głównie wykonują pielęgniarki, mogą również lekarze wykonywać, ale głównie pielęgniarki, oraz bardzo ważny element do tej pory nieobecny w naszym systemie, czyli porady dietetyczne. Czyli to jest w większości z tych chorób istotnym elementem jest dieta, sposób odżywiania, sposób prowadzenia swojego jak gdyby trybu życia i to po prostu w ramach tych porad edukacyjnych jest realizowane z pacjentami.
To jak się do tego zabrać? Do takiego, żeby przystąpić i objąć swoich pacjentów opieką koordynowaną?
Po pierwsze, jeżeli możemy powiedzieć, bo oczywiście ramy tego programu na pewno tego nie wyczerpią, ale generalnie jeżeli mamy podstawową opiekę zdrowotną, mamy P O Z, tak jak mówią, mówimy kolokwialnie, po pierwsze powinniśmy się zorientować, jaką posiadamy populację. Czyli tak naprawdę ilu z naszych pacjentów wymaga tego typu działań, tak? Bo oczywiście jeżeli ktoś ma w większości pediatryczny, pediatryczny P O Z, to tych pacjentów będzie dużo mniej, jeżeli to ma osób starszych więcej, no to na to wiadomo, że dla nich jest to bardzo istotny element yy, postępowania. To jest pierwsza sprawa, czyli zobaczyć Kim zarządzamy, jaką mamy populację. Druga sprawa, żeby do tego się zabrać, nie jest możliwe, żeby to zrobił sam lekarz rodzinny. Musi być coś, co nazywamy zespołem P O Z. Ten zespół P O Z w takim minimalnym wymiarze to jest tak naprawdę trzy, właściwie cztery osoby, ale trzy takie na stałe. To jest lekarz P O Z-u, pielęgniarka i koordynator. To są te trzy osoby w tej chwili. Tak, do tego wszystkiego dochodzą często jeszcze dodatkowe położne, konsultanci specjalistyczni. Te osoby muszą się gdzieś znajdować w, bezpośrednio w danej jednostce lub przynajmniej w jednostkach zaprzyjaźnionych, stowarzyszonych, żebyśmy mogli to zrobić. I trzecia najważniejsza rzecz, że tego typu opieka, no ona wiąże się ze zmianą dotychczasowego paradygmatu udzielania tych świadczeń podstawowej opieki zdrowotnej. My dzisiaj mamy kilka takich podstawowych elementów. Po pierwsze taki, że musimy zorganizować dla tych pacjentów odpowiednią obsługę w postaci pracy koordynatora, czyli musimy mieć możliwości skierowania tych pacjentów na diagnostykę, na profilaktykę. Koordynator ma możliwość umawiania ich na te, ta, na te procedury, ma możliwość monitorowania, czy te procedury są realizowane. To jest taki ważny element. Kolejna rzecz to jest tak zwane podejście procesowe, czyli dzisiaj tym pacjentem, dzisiaj robimy plan, który będziemy realizować w ciągu całego roku. I to jest często taki bardzo ważny element, żeby po prostu pacjent wiedział, na co ma, co go czeka w tym najbliższym czasie.
To jest taki rodzaj kontraktu z pacjentem.
Tak, to bardzo dobrze, bardzo trafnie pani to określiła, to jest rodzaj kontraktu. Podpisujemy pewnego rodzaju umowę z pacjentem, co będziemy robić. Oczywiście życie jest bogatsze niż nasz do-, dokument w tym momencie, ale generalnie rzecz biorąc mamy możliwość oczywiście w ciągu roku modyfikowania tego planu, w zależności od sytuacji klinicznej, czy jakiejkolwiek, która się wydarzy w tym czasie, ale jest to rodzaj pewnego rodzaju dokumentu. I pacjent też wie o swoich obowiązkach, swoich przywilejach, to samo dzieje się po stronie lekarza rodzinnego. Więc to jest całkowicie inne myślenie. Tutaj jak gdyby obie strony są zaangażowane w proces opieki. Wcześniej jak gdyby ta opieka była taka, że pacjent przychodził, kiedy miał jakąś potrzebę, tak? Lekarz rodzinny był jak gdyby do, y, zainteresowany tym, żeby załatwić te potrzeby i tego pacjenta odesłać. Dzisiaj jak gdyby właściwie umawiamy się na stałą współpracę w ciągu okresu, który umownie określamy na jeden rok.
Pojawił się taki, zanotowałam sobie y, taka postać nowa chyba w tym układzie, koordynator.
Tak.
Czy to jest ktoś, to może być ktoś, kto, nie wiem, to może być też ta pielęgniarka, czy to jest kompletnie dodatkowy członek zespołu?
Jeśli chodzi o koordynatora, to tutaj bardziej możemy skupić się na funkcji, jako, jako co ten koordynator, jako funkcja w zespole P O Z, niż na konkretnej osobie. Bo oczywiście zdarza się tak i często w małych zespołach, w małych zespołach to tak naprawdę y, tę część tych funkcji koordynatora pełni, pełni pielęgniarka. Natomiast tak naprawdę w, w większych zespołach, a właściwie dzięki finansowaniu tego etatu, praktycznie nawet małe praktyki mają możliwość zatrudnienia jednej indywidualnej osoby na ten etat tego koordynatora. To jest, bo to jest jak gdyby oddzielne budżetowanie jest na stanowisko tego koordynatora. Więc i tak naprawdę etat takiego jednego koordynatora zgodnie z y, pewnymi y, wyliczeniami, które pojawiły się po zakończeniu pilotażu y, P O S Plus, taki etat jednego koordynatora jest przewidziany na około pięć tysięcy pacjentów podstawowej opieki zdrowotnej, ale dzięki y, formule finansowania, która w tej chwili obowiązuje w, w, w ramach opieki koordynowanej, każda praktyka do pięciu tysięcy ma prawo mieć jeden etat koordynatora. Czyli nawet jeżeli mamy dwa i pół tysiąca, trzy tysiące pacjentów w podstawowej opiece zdrowotnej, to i tak na, jeśli podpiszemy umowę na opiekę koordynowaną, mamy prawo y, zatrudnić jednego koordynatora, jeden etat koordynatora. Tak naprawdę jest to funkcja, którą może spełniać osoba, która nie będzie, nie będzie osobą medyczną w, w wykształceniu, ale jeżeli mielibyśmy tak najprościej zdefiniować funkcję koordynatora, to jest ta osoba, która jest tym przyjacielem pacjenta, osobą, która trzyma go za rękę, pomaga mu w tym momencie w tych wszystkich zawiłościach i jak gdyby jest taką osobą, do której pierwszą linią wsparcia dla, dla pacjenta.
Przewodnik pacjenta też po, po, po całym.
Tak, tak.
No to świetnie, no to dla pacjenta, znaczy pacjent, korzyści pacjenta już są dla mnie jasne. Jakie korzyści w takim razie z przystąpienia ma lekarz?
To znaczy znowu, ja myślę, że tutaj lekarskie korzyści to są jak gdyby, powiedzmy tak, ja powiem może bardziej o tutaj to badania rozszerzymy na korzyści dla całego zespołu, tak? Po pierwsze, dla lekarza podstawowej opieki zdrowotnej to jest całkowita zmiana jego sposobu funkcjonowania w systemie ochrony zdrowia. Do tej pory był on jak gdyby taką osobą, która trzymała tą bramkę tego systemu, dawała możliwość wejścia do te wyższe piętra, głównie opieki specjalistycznej czy szpitalnej. On był tą osobą, która generalnie wydawała te skierowania, a później realizowała zalecenia innych specjalistów w tym momencie. Natomiast lekarze rodzinni są dobrze wykształconymi specjalistami i wiele z tych jednostek chorobowych, których, które oni jak gdyby do tej pory mieli możliwość jak gdyby kontynuowania tej opieki, dzisiaj mogą w sposób skuteczny leczyć i diagnozować. Właściwie diagnozować i leczyć.
I teraz, jeżeli tak sobie na to popatrzymy, to ta rola lekarza rodzinnego stała się dużo bardziej aktywna w tym momencie. On ma dzisiaj narzędzia, ma możliwości, żeby praktycznie samodzielnie prowadzić dużą grupę z tych pacjentów, którzy do tej pory musieli być, no, zgodnie ze standardami opieki, wysyłani do na przykład ambulatoryjnej opieki specjalistycznej po to, żeby, żeby zrobić im diagnostykę w tym momencie, tak? Niekoniecznie prowadzić ich, ale wykonać diagnostykę. Dzisiaj taką diagnostykę możemy zrobić na podstawie, na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej i lekarz rodzinny może zrobić, jak gdyby prowadzić w sposób adekwatny i odpowiedni terapeutycznie ten proces. Oczywiście nie wszystkie przypadki są jak gdyby, no powiedzmy, takie bez, bezproblemowe dla lekarza rodzinnego. Dlatego też w tym systemie on dostał wsparcie w postaci konsultacji lekarzy specjalistów dziedzinowych i zawsze może skierować takiego pacjenta po pierwsze na konsultację lekarz-pacjent, albo samemu przedyskutować dany przypadek z, z swoim kolegą z innej specjalności i wtedy po prostu jest to konsultacja lekarz-lekarz. To jest dla lekarza, to są bardzo ważne elementy, że on, szczególnie dla młodych ludzi, którzy myślą o wybraniu medycyny rodzinnej, to jest ważne, bo oni w tej chwili uzyskali bardzo dużą możliwość samodzielności i samodzielnego diagnozowania, diagnozowania tych najczęstszych chorób, które, z którymi spotykają się w podstawowej opiece zdrowotnej. Druga sprawa dotyczy zespołu pielęgniarskiego. Zespół pielęgniarski to są też bardzo dobrze wyedukowane osoby. Przez wiele lat przecież prowadziliśmy tą edukację, całość personelu pielęgniarskiego podniosło swoje wykształcenie na wyższe albo licencjackie, albo wyższe magisterskie. I to są osoby, które w tej chwili bardzo dobrze jak gdyby spełniają się w roli tych właśnie edukatorów, tej pierwszej linii rozmowy z pacjentem, ustawiania pewnych terapii. I teraz, jeżeli możemy powiedzieć takich, jeżeli do tej pory pacjent dostawał pewne zalecenia i później szedł jak gdyby w pewien niebyt, to dzisiaj dostaje zalecenia, ale ma osoby, które pomogą mu je spełnić w postaci właśnie tych o, o najczęściej pielęgniarek, dietetyków, którzy są w tej chwili. Więc to są znowu rozszerzenie szerokie kompetencji dla pielęgniarek, dla, dla dietetyków. Dietetycy właściwie nie, do tej pory nie byli obecni w zespołach P O Z.
Mhm. Czyli pacjent nie zostaje sam z zaleceniem, proszę zmienić styl życia, tylko ma wsparcie w tym, jak to rzeczywiście zrobić.
Tak, ma, ma to wsparcie i to wsparcie jest naprawdę duże, bo w tej chwili w ramach opieki koordynowanej pacjent ma prawo w ciągu roku odbyć sześć, sześć edukacji pielęgniarskich i trzy dietetyczne. To tak naprawdę co dwa miesiące, częściej niż co dwa miesiące może korzystać z tego, z tego, z tych usług, a czasami może korzystać w sposób.
Mhm.
Oczywiście to jest to jak gdyby to nie są limitowane świadczenia co do, że trzeba w jakimś równym odstępach w roku, tylko po prostu w ciągu roku kalendarzowego tyle taki ma budżet do wykorzystania jednostka, która prowadzi opiekę koordynowaną na edukację.
Mhm. Muszę dopytać, pacjenci z tego korzystają rzeczywiście, czy uczą się korzystać?
Hmm.
Yy, powiem tak, to jest rewolucja dla systemu podstawowej opieki zdrowotnej, również jest to rewolucja dla pacjentów. I tutaj jak gdyby wszyscy się tego procesu uczymy. I pacjenci również. To, co dla nich jest jasne i najprostsze, to jest to, że na te badania, które kiedyś czekali kilka miesięcy i musieli jeszcze czekać, odczekać swoje, po pierwsze w kolejce do poradni, później lekarz specjalista wysyłał je na, na te badania, więc znowu czekali znowu na te badania, później czekali kilka miesięcy jeszcze na interpretację tych badań. Ten proces diagnostyczny wydłużał im się niesamowicie. Natomiast y, dzisiaj to jest bardzo szybkie. Jeżeli sobie y, powiemy, ja zrobiłem takie krótkie podsumowanie danych z, z mojej jednostki, która opiekuje się w sumie dość dużą grupą pacjentów w ramach podstawowej opieki zdrowotnej i ma poradnie specjalistyczne od wielu lat, to powiem w ten sposób, że nawet w tak, powiedzmy, jednostce w miarę zintegrowanej oczekiwanie na przykład na poradę kardiologiczną i na przykład badanie echo było około cztero-pięciomiesięczne, tak? To był taki czas, kiedy, kiedy osoba w stanie stabilnym musiała tyle czekać, żeby to badanie otrzymać. Dzisiaj taka, to skróciło się do dwudziestu kilku, trzydziestu dni. Więc widzimy, jaka jest różnica w tym momencie, dlatego że po prostu lekarz rodzinny daje takie badanie, zalecenia. To też w sposób dramatyczny zmniejszyło nacisk, jak gdyby konieczność wysyłania tych pacjentów do poradni specjalistycznych. Więc w jednostce takiej jak moja, która od wielu lat wdrażała tą opiekę koordynowaną. Oczywiście nie wszędzie to się tak szybko odbywa, ale, ale generalnie no, w tym kierunku myślę, że idziemy. I teraz, e, jeśli popatrzymy na tą sytuację, to dla pacjenta najważniejsza jest właśnie ta sytuacja, że on szybko dostaje diagnostykę. Co do edukacji, którą z mojego punktu widzenia uważam za jedną z najważniejszych takich, nazwijmy to, inwestycji systemowych, która się w tej chwili dokonała, to nadal pacjenci jak gdyby do tego podchodzą na takiej zasadzie, a czy muszę, czy już powinny, ja i tak wszystko wiem, więc to są takie elementy, które w tej chwili jeszcze nie działają do końca, ale to wynika też z tego, że oni jak gdyby muszą po prostu pójść, porozmawiać, zobaczyć, czy rzeczywiście wszystko wiedzą, czy nie mają żadnych wątpliwości, czy ta osoba, która z nimi rozmawia, nie będzie, że tak powiem, w stanie im pomóc w jakichś takich banalnych problemach, których oni często jak gdyby pomijają tą roz- w rozmowie z lekarzem, bo po prostu się tego wstydzą albo uważają to za mało istotne, a tak naprawdę dla przebiegu choroby jest to, jest to coś ważnego.
Mhm. Mhm. No to jakby pacjenci się uczą, wszyscy się uczą systemu. Ale program działa już jakiś czas. Ja wiem, że pan mówi, że Bogu ufamy, a wszyscy inni muszą pokazać dane. To ja poproszę o te dane. Co możemy już teraz powiedzieć po, po jakimś czasie trwania programu?
Mm. Więc y, po pierwsze to jest jeden z nielicznych programów, który y, został troszeczkę zrobiony, powiem, w taki sposób w miarę nowoczesny, bo tak, została powołana komisja, która zrobiła ten, tą jak gdyby y, cały ten szkielet tych zmian i później zostały one wdrożone odpowiednimi rozporządzeniami, zarządzeniami.
I w tej chwili pojawiła się druga komisja, która ma jak gdyby ewaluować ten, to, to zjawisko. Czyli to jest ważne, że jest jak gdyby ktoś, kto czuwa nad tym, czy to wchodzi, czy jak gdyby ta zmiana się dzieje, czy nie. I teraz, jeśli patrzymy na dane, to one, powiedzmy, no są, za, o nich za chwilę powiemy, tak wstępnie oczywiście to są pierwsze półrocze, mamy tak naprawdę podsumowane dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast to są dane, które trzeba jak gdyby popatrzeć na nie i umieć je zinterpretować. Powiem w ten sposób. Zacznijmy może od tego, co jest jak gdyby bezsprzecznie bardzo dużym sukcesem, to to, że w ramach tego projektu już prawie trzydzieści procent podstawowej opie-, jednostek podstawowej opieki zdrowotnej podpisało umowy na koordynację. W tak dużej zmianie, w tak dużej różni, jak gdyby mentalnie zmianie, zmianie opieki, podstawowej opieki zdrowotnej w ciągu ośmiu miesięcy funkcjonowania projektu to jest naprawdę bardzo duża, bardzo duża e, zmiana. Czyli jedna trzecia, jedna trzecia pacjentów jest już w ramach tej opie-, objęta tą opieką, bo tak mniej więcej to się tak układa.
Mhm, jedna trzecia.
Kolejna rzecz bardzo istotna, że to, co kiedyś uważano na początku przed wprowadzeniem programu, programu jako duży problem, to, że małe jednostki nie będą podpisywały tych umów, to teraz to się właściwie nie sprawdziło całkowicie. Du- małe jednostki właśnie poszły podpisać te umowy, czyli mamy sześćdziesiąt procent tych P O Z-ów to są te poniżej pięciu tysięcy. I to jest ważne, że one podpisały te umowy po to, że zobaczyły, że po prostu to jest naprawdę dla nich szansa. Że one mają dużo szybszą możliwość zaoferowania lepszej usług dla swoich pacjentów. To jest bardzo też, czyli z tej grupy tych jednej trzeciej to tak sześćdziesiąt procent to są te małe jednostki. No, jeśli chodzi o takie rzeczy, które, które jak gdyby cały czas nie domagają, no bo wiadomo, że w tym momencie, to są takie miejsca w Polsce, gdzie jak gdyby to nie idzie tak dobrze. Takimi miejscami tak naprawdę na mapie jest kilka takich miejsc, kilka województw. Głównie jest to związane z modelem opieki, który w tych województwach obowiązuje, czyli rozdzieleniem praktyk pielęgniarskich i lekarskich. Czyli są oddzielne praktyki pielęgniarskie i lekarskie. Tam jest dużo trudniej o współpracę, tam jest dużo trudniej o zajęcie się kompleksowe tym pacjentem, jest dużo mniejsza wola do tego, żeby się tym zająć, dużo więcej barier takich, które się pojawiają. I tutaj jest taka naturalna sytuacja, że to jest, to jest problem na pewno projektu, bo w tych województwach to często jest w granicach dwudziestu do piętnastu procent tych P O Z-ów dopiero przystąpiło do tego, do tej opieki. Natomiast elementem, który najczęściej był wykorzystywany, zresztą to zgodnie z przewidywaniami, w ramach tego budżetu powierzonego było, była realizacja tych wizyt kompleksowych. Ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy pacjentów w tej chwili już miało udzielone te wizyty kompleksowe. W ramach tych wizyt powstał indywidualny plan opieki medycznej.
I co jest ważne, no zgodnie z wszystkimi ustaleniami, od pierwszego stycznia dwudziestego czwartego ten plan będzie w, na naszym indywidualnym koncie pacjenta na, na I K P. Czyli będzie dostępny dla szerokiego grona specjalistów, tych, którzy mogą korzystać z konta I K P, który pacjent pozwoli na, na dostęp do swojego konta I K P, bo będzie widać po prostu, co ten pacjent miał zaplanowane, co ma mieć zrobione. Jest to naprawdę bardzo ważny element do przodu takiego porządkowania systemu.
I chciałam tylko powiedzieć, że to dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kamieni węgielnych, tak? Bo to tak nazwał pan te wizyty, czyli tyle zostało już położonych.
No tak, tak, tak to powiedzmy, tak. Tak, zostało tyle położonych, więc to jest taka sytuacja y, ważna, bo to są osoby, które generalnie już mają jakiś plan na, na, na opiekę w tym momencie. Tak, to jest, to jest ważne. Na pewno jeśli chodzi o wykorzystanie tego budżetu powierzonego, tych badań diagnostycznych, to tutaj znowu okazało się, że takie badanie banalne, które generalnie rzecz biorąc, no, wcześniej było zarezerwowane tylko dla specjalistów, czyli ambulatoryjne badanie ciśnienia tętniczego, holter, monitor, holter ciśnieniowy tak zwany, ono jest najczęściej wykorzystywanym badaniem. Czyli generalnie widać, jaki, jaki był deficyt tego typu badań w naszej populacji. Pacjenci z nadciśnieniem, których jest kilka milionów tak naprawdę w tym momencie, tak? Mówimy o sześciu, siedmiu milionach ludzi. No oni w tej chwili musieliby jak gdyby forsować tą, tą opiekę specjalistyczną, albo po prostu w tej chwili mają możliwość dostępu do tych badań. Więc badania, to jest badanie pierwsze, drugie badania są też z zakresu kardiologii, to jest echokardiografia, później to są badania y, przeciwciał tarczycowych, to są te rzeczy, U A C R, badanie, które określa funkcję nerek, to jest też znowu takie badanie, które znowu bardzo dużo pacjentów nie miało wykonywanego tego badania, a dzisiaj jest to już szeroki dostęp do tych badań. I tutaj widać wyraźnie, że jak gdyby działa taka zasada, że jeśli damy pacjentom możliwość dostępu do, do, do tych badań, to jak gdyby system zachowa się racjonalnie. Ci pacjenci dostaną i będą mogli być lepiej leczeni w tym momencie.
Czy jeszcze jakiś, coś jeszcze wynika z tego podsumowania półrocza? Na co warto?
No, na pewno ogromnym sukcesem jest profilaktyka chorób układu krążenia. Uproszczenie y, zasad akwizycji pacjentów do tego badania profilaktycznego, pozwolenie, pozwolenie na pro-, rozpoczęcie tego procesu dla pań pielęgniarek w tym momencie, dla, dla personelu pielęgniarskiego, tak powiem, bo są również panowie pielęgniarzy, więc dla personelu pielęgniarskiego. Druga sprawa, która możliwość zamiany jednej wizyty na wizytę, telewizytę w ramach tej, tego, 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 tego działania profilaktycznego spowodowała, że ilość badań w ramach tej profilaktyki wzrosła dziesięciokrotnie. Dziesięciokrotnie. To jest ogromna, w ciągu pół roku, ogro, w ciągu pół roku, tak?
Ogromna ilość. Mhm.
Pierwsze półrocze dwadzieścia trzy i do, do obecnego czasu to jest wzrost dziesięciokrotny w tym momencie.
Dobrze, czyli to bardzo obiecujące, najbardziej chyba to, że tyle, tak, tylu jest chętnych, tak, do przystąpienia.
Tak.
To też chyba jest dobry prognostyk na przyszłość. I właśnie, bo widzę, temat jest rzeka, można byłoby pewnie długo o nim, ale tak powoli musimy kończyć.
Dlatego jedna rada na koniec, albo jakieś rady, jak zacząć, jak się zabrać.
Jak się zabrać, to jest zawsze taki, po pierwsze, nie bać się tej zmiany. To jest taka najważniejsza rzecz mentalnie, że wielu już sobie poradziło, więc poradzimy sobie i my w tym momencie. Druga sprawa, że jest w tej chwili już duże środowisko ludzi, którzy są w stanie pomóc. Mamy bardzo fajną, fajną komunikację w tym zespole, który prowadzi, jak gdyby, który już realizuje. Mamy bardzo dużą grupę na Facebooku, gdzie jest mnóstwo rad, mnóstwo porad, mnóstwo takich praktycznych rozwiązań. Mamy bardzo dobry portal koordynowana kropka p l, gdzie jak gdyby strona internetowa, na której znowu można dostać bardzo dużo praktycznych informacji. Polskie Towarzystwo Medycyny Rodzinnej ma całą sekcję poświęconą opiece koordynowanej, więc jest gdzie, jest gdzie zdobywać wiedzę. Druga sprawa, na pewno w tej chwili będą dodatkowe środki na to, żeby szkolić, będą dodatkowe środki na to, żeby zachęcać placówki do przystąpienia do tej opieki. To to jest znowu, czyli nie trzeba się bać, że trzeba wszystko samemu zrobić w tym momencie. Natomiast moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby usiąść i przekonać swój zespół. Ta zmiana nie jest możliwa tylko w głowie lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, właściciela. Ona musi być możliwa, jeśli cały zespół jest na to zdecydowany. I trzeba pokazać to poprzez właśnie taką zasadę korzyści w tym momencie. Dla większości z tych ludzi, którzy pracują w tej chwili w zespole P O Z, będzie to zmiana, którą będą odbierali jako coś pozytywnego, jako coś rozszerzającego ich kompetencje i na pewno pacjenci, ja naprawdę no, rozmawiam z wieloma właścicielami, z wieloma lekarzami P O Z, ale również z wieloma pacjentami, odbierają to jako bardzo, bardzo atrakcyjną zmianę w ramach podstawowej opieki zdrowotnej.
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Myślę, że to jest taka pigułka na temat opieki koordynowanej. Więcej na portalach, o których pan mówił. Więcej też zapraszam na, po więcej zapraszam na portal polfarma dla ciebie kropka p l, a państwa zapraszam na kolejne odcinki podcastu.
Dziękuję bardzo.
To był podcast dla lekarzy. Bez fartucha. Po więcej ciekawych treści dla lekarek i lekarzy zajrzyj na w w w kropka polfarma dla ciebie kropka p l.